Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnej lekcji hiszpańskiego. Witam Cię z Rondy i to właśnie tutaj nauczę Cię odmiany czasowników regularnych w czasie teraźniejszym. Zapraszam. W jaki sposób odmieniają się czasowniki regularne w czasie teraźniejszym? No dobrze, zanim przejdziemy do odmiany, chciałabym Ci wyjaśnić, co to znaczy czasownik regularny. Czasownik regularny to taki czasownik, który odmienia się regularnie. To znaczy, że mamy na niego zasady, reguły, które musimy sobie przyswoić po to, żeby nauczyć się odmiany tego czasownika. Znasz jakieś czasowniki w języku hiszpańskim, które są regularne? Jestem pewna, że tak. Na przykład czasownik bailar, czyli tańczyć, jest czasownikiem regularnym w czasie teraźniejszym. Cantar, śpiewać. Comer, jeść. Vivir, żyć, mieszkać. Escribir, pisać. I wiele, wiele innych. Pierwsza koniugacja czasowników to czasowniki zakończone na ar. Bailar, tańczyć, cantar, śpiewać, hablar, mówić, rozmawiać. Jeżeli chcemy odmienić te czasowniki w czasie teraźniejszym, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, i to jest, uwaga, bardzo, bardzo, bardzo istotne, to jest odetnięcie końcówki ar. Czyli od bezokolicznika czasownika odcinamy końcówkę ar. Hablar zostaje nam habl. Bailar zostaje nam bail. Cantar zostaje nam cant. No dobrze, odcięliśmy końcówkę czasownika. Co dalej? Teraz zobaczmy, w jaki sposób odmieniają się czasowniki zakończone na ar. Yo hablo. Ja mówię, rozmawiam. Tú hablas. Ty mówisz, rozmawiasz. Él, ella, usted habla. On, ona, pan, pani mówi, rozmawia. Nosotros, nosotras hablamos. My mówimy, rozmawiamy. Vosotros, vosotras habláis. Wy mówicie, rozmawiacie. Ellos, ellas, ustedes hablan. Oni, one, państwo mówią, rozmawiają. Odcięliśmy końcówkę ar i dodaliśmy poszczególne końcówki. O, as, a, amos, ais, an. Pamiętaj, odetnij końcówkę ar, ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, możesz utworzyć czas przyszły w języku hiszpańskim.
Ejemplos.
Yo bailo todos los sábados en la discoteca. Repito. Yo bailo todos los sábados en la discoteca. Yo siempre canto en la ducha. Yo siempre canto en la ducha. Hablo cada día con mis alumnos. Hablo cada día con mis alumnos.
No dobrze, sprawdźmy zatem, jak odmieniają się czasowniki w drugiej koniugacji, czyli koniugacji czasowników zakończonych na R. Mamy tutaj przykład czasownika comer, czyli jeść. I znowu musimy odciąć końcówkę R i dodać poszczególne końcówki. Jakie końcówki dodajemy dla drugiej koniugacji, czyli koniugacji czasowników zakończonych na R? Sprawdźmy. Yo como. Ja jem. Tú comes. Ty jesz. Él, ella, usted come. On, ona, pan, pani je. Nosotros, nosotras comemos. My jemy. Vosotros, vosotras coméis. Wy jecie. Ellos, ellas, ustedes comen. Oni, one, państwo jedzą.
Aprendo español con Pod niebem Malagi. Aprendo español con Pod niebem Malagi. Cada día como muchas proteínas. Cada día como muchas proteínas. Nosotros no bebemos muchos refrescos. Nosotros no bebemos muchos refrescos.
No dobrze, to została nam ostatnia koniugacja. Koniugacja czasowników zakończonych na ir. Weźmy sobie przykład czasownika escribir, pisać. I znowu odcinamy końcówkę ir i dodajemy poszczególne końcówki.
Yo escribo. Ja piszę. Tú escribes. Ty piszesz. Él, ella, usted escribe. On, ona, pan, pani pisze. Nosotros, nosotras escribimos. My piszemy. Vosotros, vosotras escribís. Wy piszecie. Ellos, ellas, ustedes escriben. Oni, one, państwo piszą. No dobrze, a teraz sprawdźmy przykłady z czasownikami, które są zakończone właśnie na ir.
Miguel escribe una novela de misterio. Miguel escribe una novela de misterio. Vosotros vivís en Polonia. Vosotros vivís en Polonia. En mi trabajo subo muchas escaleras. En mi trabajo subo muchas escaleras.
No dobrze, to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję. Ja mam nadzieję, że ta lekcja Ci się spodobała. Pamiętaj, jeżeli chcesz nauczyć się języka hiszpańskiego, chcesz nauczyć się żywego języka hiszpańskiego, czyli takiego hiszpańskiego, którym posługują się mieszkańcy Hiszpanii na co dzień, bardzo serdecznie zapraszamy Cię na nasze kursy online. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej. Ja się z Tobą żegnam z przepięknej Rondy. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do usłyszenia już wkrótce. Pa!